Did you reach your brother?
Storm rozmawiał z policją?
Has he spoken to the police or not?
Nie mam pojęcia.
I don't know. He literally walked out the door when you called, Stephanie, so I left him a message.
Zostawiłam mu wiadomość. Muszę wiedzieć, czy im coś powiedział.
Well, it's absolutely imperative whether he's spoken to them or not.
Why? Are you going to reconsider?
Rozważysz moją prośbę? Nie chcesz, żeby się przyznał
You're not going to make Storm turn himself in?
I have an offer.
do winy? Mam propozycję.
What kind of offer?
Jaką?
You want your father set free, and you do not want your brother charged.
Postaram się, żeby Steven wyszedł z aresztu, a Storm nie został o nic oskarżony.
In return, I have one condition.
Ale pod jednym warunkiem.
Which is?
Jakim?
I want my husband back to save my marriage.
Pomożesz mi uratować moje małżeństwo.
What are you saying?
Co takiego?
That I am prepared to go to the police and make a statement that your father and your brother were not involved in this.
Pójdę na policję i zeznam, że ani twój ojciec, ani brat do mnie nie strzelali.
In return, Donna has to walk away.
W zamian za to Donna musi zerwać z Erykiem.
You want Eric back.
Wmówiłaś sobie, że jeśli się pozbędziesz rywalki, odzyskasz Eryka.
Convinced yourself if you just get rid of the competition, it will happen.
This relationship is last.
Ich związek nie potrwa długo.
Stephanie, think this through.
Zastanów się. A jeśli Eryk do ciebie nie wróci, mimo że Donna go zostawi?
Even if Donna walks away from you, Eric, is he going to take you back? And what if he doesn't? Is the arrangement null and void?
Nasza umowa będzie ważna?
No. You worry about Donna, let me worry about it.
Zajmiesz się Doną, a ja Erykiem.
He left you. He's living in a hotel.
Rzucił cię, mieszka w hotelu.
You saw him Christmas Day.
Był tu w święta. Przez jeden dzień.
That was one day.
He was happy. We were happy.
Czuł się szczęśliwy.
I just, I believe in my heart that Eric and I, all we need is a clear path.
Eryk i ja potrzebujemy spokoju. Nie odpowiedziałaś mi.
You didn't answer my question. What if Eric doesn't take you back?
Jeśli Eryk do ciebie nie wróci, nadal będziesz się trzymać naszej umowy?
What if things don't work out the way that you want? I mean, are you going to still stick to the arrangement?
Yes, absolutely.
Tak.
I'm prepared to go to the police.
Postaram się, żeby twój ojciec został zwolniony, a o Stormie nawet nie wspomnę.
I'll make a statement. I'll see to it that your father is set free. Your brother never has to even be mentioned in this.
Co będzie z Doną?
And then what about Donna? What does she do?
Honey, Donna's young.
Jest młoda, piękna.
She's beautiful. She'll find another man eventually.
Znajdzie innego mężczyznę. To nie musi być mój mąż.
It's just not going to be my husband. Do we have a deal?
Więc jak?
Perhaps I should talk to Donna myself.
Może sama porozmawiam z Doną.
No.
To nie jest jakaś mała prośba.
Stephanie, this isn't some minor request. What you're asking her to do, I, I don't even know if she would even agree to it.
Nie wiem, czy Donna się na to zgodzi. Zgodzi się, jeśli kocha brata.
She will if she loves her brother.
But she also loves Eric, and far more deeply than you give her credit for.
Kocha również Eryka. I to bardzo. Może cię posłać do wszystkich diabłów.
I could see her reacting to your proposal by telling you to go straight to hell. The best thing for you to do to help your own cause would be to leave.
Idź już. Może powinnam ci pomóc przekonać Donnę.
You don't think you'll be able to help convincing Donna?
<sighs> That would only make things worse.
To by pogorszyło sytuację.
Wiem, co myślisz. Nie masz o tym pojęcia.
Oh, you couldn't possibly know what I'm thinking.
I was lost.
Byłem zagubiony.
And I'm so ashamed of what I did.
Wstydzę się tego, co zrobiłem.
Look, I realize that uh, I'm sorry doesn't begin to cut it.
Jeśli ci powiem, że jest mi przykro, to i tak niczego nie zmieni.
What happened was because of some old wounds between my father and me that never healed.
Wszystko się stało dlatego, że czułem wielki żal do ojca. A ty najbardziej na tym ucierpiałaś.
And you took the brunt of that.
Nie zasłużyłaś na to.
You didn't deserve that, Stephanie. And all I can do now is offer you my sincere apology.
Mogę cię tylko przeprosić.
Although I doubt
Choć wątpię, czy teraz moje słowa coś dla ciebie znaczą.
very much that my words mean any, anything to you right now.
I could be dead soon.
O mało nie zginęłam.
And I'm still in a lot of pain.
Wciąż bardzo cierpię.
But it's apparent to me that you are too.
Ale widzę, że ty również.
Do you honestly realize
Wiesz, że potrzebujesz pomocy?
I do.
Tak.
I do, and I,
Mam nadzieję, że w więzieniu ją dostanę.
I hope to get that while I'm behind bars.
Storm, we need to talk.
Musimy porozmawiać.
Uh, I, um...
Wiedziałaś, że ten wieczór jest dla mnie ważny.
What the hell are you doing here?
Co tu robisz? Zaczekaj.
Just hold on a second. Stephanie, I was at the police station when Brooke called me and I was ready to confess.
Kiedy Brooke do mnie zadzwoniła, byłem w komisariacie i zamierzałem się przyznać.
Now, I need to get my father out of custody.
Chcę, żeby ojciec wyszedł z aresztu. Jeden z nas musi pójść do więzienia.
You know, one of us has to serve the times.
this is exactly what your sister and I have been discussing?
Właśnie o tym rozmawiałam z Brooke.
I am prepared to go to the police and make a statement.
Jestem gotowa złożyć zeznanie, które wyłączy ciebie i twojego ojca z tej sprawy.
Keep you and your father clear of all of this.
What is it you want?
Czego chcesz w zamian?
This is a limited time.
To oferta ograniczona w czasie.
What the hell does that mean?
Co to znaczy? O czym ona mówiła?
What is she talking about? What other way?
If we can resolve this without anyone going to prison.
Jeśli nikt nie musi iść do więzienia, chcę porozmawiać z Doną w cztery oczy.
Look, I need to speak to Donna alone. Oh, come on, you can't shut us out now.
Niczego przed nami nie ukrywaj.
Please, don't argue about this.
Dla nas wszystkich to nie jest łatwe.
This isn't easy for any of us.
Come on, Katie, let's go to the kitchen.
Chodźmy do kuchni.
Brooke, what's going on?
O co chodzi?
I mean, is this offer for real, or is this just another one of her stunts?
Stephanie mówiła poważnie, czy wytnie nam kolejny numer? To poważna propozycja, tylko dość skomplikowana.
No, I, I think it's genuine. It's just kind of complicated.
Complicated? Why? I, I thought she wanted your forgiveness.
Dlaczego? Stephanie chciała, żebyś jej wybaczyła.
She wants Eric even more.
Jeszcze bardziej pragnie odzyskać Eryka.
That's the deal, Donna. She goes to the police and she tells them she saw who shot her.
Powie policji, że widziała, kto do niej strzelał
And it's not our father, it's not our brother.
i że to nie był tata ani Storm.
But she wants you to walk away from
Ale chce, żebyś zerwała z Erykiem.
Oh my God. Is there anything that woman wouldn't do?
Czy ona nie cofnie się przed niczym?
I'm sorry. Our brother's freedom is in your hands.
Od ciebie zależy los naszego brata.
If you don't want Stormy to go to jail, you're gonna have to make the sacrifice of a lifetime.
Jeśli nie chcesz, żeby poszedł do więzienia, musisz się poświęcić.
I'm sorry.
Przykro mi, ale decyzja należy do ciebie.
But the decision is all yours.